Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Hariasz, jestem asystentem trenera reprezentacji Polski U szesnaście U siedemnaście. Zapraszam do obejrzenia Extra Time. A więc ćwiczenia techniczno-taktyczne stosowane dzisiaj w formie kompleksowej przez nasz zespół. Dwa rodzaje ćwiczeń. Jedno było ukierunkowane na zwolnienie strefy bocznej przez skrajnego pomocnika i włączenie się bocznego obrońcy. Całe ćwiczenie polegało na rozegraniu ataku pozycyjnego od środkowych obrońców poprzez bocznego obrońcę, wykorzystanie defensywnych pomocników do rozegrania, ustawienie się trójki pomocników w układzie trójkąta, takiego, gdzie każdy z tych zawodników mógł podchodzić pod grę i finalnie było rozegranie poprzez zejście skrajnego pomocnika do strefy środkowej, gdzie włączał się w granicach dziesięciu metrów, robił wolną strefę, zgranie piłki do środkowego pomocnika, który uruchamiał naszego włączającego się bocznego obrońcę, zakończenie akcji dośrodkowaniem, tak jak w poprzednim ćwiczeniu, materiale, który Państwo na pewno oglądaliście, było włączenie się pięciu zawodników w akcję ofensywną. Drugi wariant polegał na rozegraniu piłki poprzez środkowych obrońców do skrajnego bocznego obrońcy, który następnie z powrotem zgrywał piłkę do środkowego obrońcy z pominięciem już, żeby przyspieszyć grę. Środkowy obrońca zgrywał, wprowadzał piłkę i zgrywał ją do bocznego pomocnika, który był bardzo szeroko rozstawiony. W momencie, kiedy szeroko jest rozstawiony boczny pomocnik, włączył się w, w tą akcję skrajny obrońca, który wszedł do środka, zgrał piłkę, otrzymał tą piłkę od skrajnego pomocnika, zgrał ją do, do, do napastnika, napastnik zgrał do ofensywnego pomocnika, pomocnik ofensywny zgrywał piłkę do włączającego się skrajnego, tym razem pomocnika i oczywiście zamknięcie akcji przez prawego pomocnika, dwójkę, dwójkę naszych napastników i ofensywnego jednego z, ze środkowych pomocników. Tak jak w poprzedniej sytuacji, tutaj również było wykorzystanie pięciu zawodników w akcji ofensywnej, ale tutaj trzeba pamiętać również, tutaj jak było widać, całe przesunięcie się całego bloku formacji obronnej, zasekurowanie bocznej strefy boiska, to znaczy się, jeżeli atakujemy lewą stroną, nasz Środkowy obrońca przesuwa się i zabezpiecza lewą stronę i przesunięcie z całego bloku obronnego, także asekuracja ze strony środkowego defensywne, defensywnego pomocnika. Bardzo ważna rola jest przy tych ćwiczeniach, jeszcze raz powtórzę tutaj, włączanie się skrajnych pomocników, schodzenie do środka, robienie wolnej strefy do włączania się bocznego obrońcy, jak i również włączanie się samego skrajnego pomocnika, który w momencie, kiedy gra bardzo szeroko, troszeczkę do środka, bardziej do środka wchodzi wtedy skrajny obrońca.